Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale odnośnie moich nowych singli zespołu Rammstein. No i w dzisiejszym materiale przedstawiam Wam kolejny singiel. Jest to Rammstein Haifisch. No i mamy tutaj, proszę Państwa, kolejny singielek. Oczywiście singiel jest używany, z tym, że on jest w stanie idealnym. Spójrzcie sobie nawet na samą okładkę. Tu wiadomo, jakieś przetarcia mają, ale mi zawsze głównie chodzi o płytę, żeby stan płyty był w idealnym stanie i w tym wypadku jest. Okładka też jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, jak na tyle lat, co ten singiel już ma. Powiem Wam, że ten, kto to przechowywał, to po prostu chyba musiał dbać o to. Więc tak, obejrzymy sobie oczywiście dookoła tą płytę, jak to każdy singiel. No i okładka się prezentuje, moi drodzy, w taki oto sposób. Mamy tutaj całą ekipę Rammstein. Mamy tutaj Oliver Riedel, Christoph Schneider, Till Lindemann, Paul Landers, Richard Sven Kruspe oraz Flake Lorenz, klawiszowiec. Więc może tak dla utrwalenia jeszcze mamy klawiszowiec, gitarzysta, gitarzysta, wokal, perkusja oraz bas. Dobra, oglądamy płytkę teraz z boku. No i tak się ona prezentuje. Ostrość chyba jest, z tego co widzę. Powinno być git. Mamy tutaj napisane Rammstein Haifisch oraz numery tego singla. Bardzo fajna płyta, już mi się podoba. No i zobaczmy sobie, jak ona się prezentuje tutaj w tyle. No i tak się ona tu prezentuje. Tutaj mamy ich chyba nogi. Jakoś tak. No i spójrzmy sobie na zawartość piosenek. Wszystkich piosenek, moi drodzy, będzie z tego co widzę 4. I tak, pierwsza piosenka jest to Haifisch. Druga piosenka jest to Haifisch Remix B Lesson, coś tam, coś tam. Nie będę tego kaleczył, po prostu przeczytajcie sobie to na spokojnie, zróbcie sobie pauzę. Kolejna piosenka, trzecia, jest to też jakiś remix. I czwarta piosenka również będziemy mieli tutaj remix B Schwellingel B. Coś takiego. Moi drodzy, w każdym bądź razie te wszystkie remiksy są nawiązywane pewnie do tego Haifisch, czyli są po prostu poprzerabiane. No ale fajny singielek, powiem Wam, mi się to podoba. Oczywiście używany singiel, nie był tani, 250 chyba złotych wtedy dałem za niego, ale też nie pamiętam, bo to jakiś czas temu było. No i dobra, spójrzmy sobie do środka, jak się tutaj prezentuje w środku ten singielek. O, i okładka, już Wam powiem, że na dzień dobry mi się podoba. Mamy tutaj fajne zdjęcia, naprawdę, spójrzcie sobie. Tylko tak ustawię te pudełko, żebyście dobrze widzieli. No i tak to wygląda, moi drodzy. Mamy tutaj Richarda, Olivera, Paula, Schneidera, Tilla.
Flejka i tak dalej, i tak dalej. Cały zespół jest na tych zdjęciach. Bardzo fajnie to wygląda. Fajny singielek. Oczywiście wersja digipakowa, ta tekturowa, którą tak no nie za bardzo lubię, no ale niestety innej nie było. No i tutaj również mamy, moi drodzy, płytę z logiem oraz wyryte takie Haifisch. No i mamy tutaj również tutaj te wszystkie piosenki, które Wam wcześniej wymieniłem. No i mamy tutaj też ten napis Rammstein. Także płyta w takich czarnych kolorach, bardzo ładnie to wygląda. Super wręcz, Wam powiem. No i tak, moi drodzy, tak się to prezentuje. Kolejny singiel leci do kolekcji. Bardzo się cieszę, że go mam. Też ciężko z dostępem jest z tego singla, zwłaszcza nowego. Nowego to graniczy raczej z cudem, żeby kupić. Ciężko, no ale jest to możliwe raczej. Ale powiem Wam, że jak używany naprawdę ten singiel jest w dobrym, bardzo dobrym stanie, jak nówka bym powiedział. No i tak, jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Tymczasem ja się z Wami żegnam i zapraszam Was na kolejny materiał, bo w kolejnym materiale będę Wam przedstawiał, można powiedzieć, taki album, ale nieoficjalny z Rammsteina. Oczywiście co do singli to jest jeszcze nie koniec. Zrobimy teraz na odmianę inny materiał. Jak teraz cały czas Wam pokazywałem album, to teraz, przepraszam, jak cały czas Wam pokazywałem teraz single, to teraz Wam pokażę album taki nieoficjalny z Rammsteina, który udało mi się kupić. Jest jeszcze w sumie jedna taka dobra wiadomość. Po tym albumie zaczną się pojawiać znowu single, z tym, że to już będą takie stricte nowe folii. Takie nówki nieotwarte nigdy. Więc będę Wam pokazywał, jak to otwieram tutaj dla Was. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!